Mordy, co się kurwa z wami dzieje? Raz, dwa, trzy. Tyle wyświetleń pod filmem, czyli fajne wyświetlenia jak na mój kanał, a tylko kurwa pięćdziesiąt tutaj łącznie komentarzy i lajków. No to co ja mam wam piętnaście złotych wylosować? No jak chcę, to wam wylosuję, Boże, ale to to co, trudno wam łapkę w górę zostawić i komentarzyk napisać, żeby kurde więcej było do wygrania? Spoko, chill, kurwa. E, tutaj chciałem wysyłać dzisiaj skinki, powysyłałem, jak widzicie. E, ale ma, bardzo mało osób się zgłosiło, mam tak raz, dwa, trzy, cztery, cztery wygrane, wysłane, ale mało osób się zgłosiło i lipa, nie? Lipa, lipa, także pozdro sześćset, zgłaszajcie się, tutaj macie wzór i widzimy się, kurde, w filmie, ale kurwa tego, co mi tu odpierdalasz, manianę. Dobra, losujemy te piętnaście złotych, kto wygra i piętnaście złotych wygrywa Amberman, co warto do dwudziestu złotych otworzyć? No na przykład kurwa kebaba. Elo!
Zadupiaj tu na górę i rusz!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonusa z trzydzieści pięć procent.
No teraz co? Dobra, siema widzowie, witam serdecznie, kurwa, wjeżdżamy tutaj na rejon. Tony siedzi w robocie w tym momencie, mam nadzieję, że dojebiecie kurwa łapeczek w górę i komentarzyków, bo lecimy kurde z tematem, nie ma co się tutaj opierdalać widzowie, trzeba po prostu cisnąć, wiecie, że ja mam cięty język kurwa i was zajebie, jak będziecie chujowo tutaj lajkować, więc widzowie, robimy kurwa jaki rozpierdol pod tym filmem i wjeżdżamy na rejon. sześćdziesiąt dwa złote przygotowane w dzisiejszym filmie, ale co wam najebałem konkursów to moje. Kurwa i wasze w sumie. Patrz to, chamie, i zobacz ile tutaj mam konkursów dla ciebie. Wszystkie są za osiem osiemdziesiąt i nie skończyły się jeszcze, a dawno temu były zrobione. Więc wjeżdżaj kurwa na casehuga normalnie z kodem xtony i wjeżdżasz tutaj na rejon. Normalnie zajebiście będzie. Masz do wygrania zajebiste nagrody, także zobacz sobie tutaj i wjeżdżaj. Nie będziemy ci zawracać dupy już. Jak chcesz, to wjeżdżaj, jak nie chcesz, to ktoś kurwa inny wygra i kokoloko będzie tutaj robione. No i co, lecimy kurwa nową skrzyneczkę, mamy nowy event tutaj jakieś kurwa Jungle in the Strike, no i kurwa jedziemy z tematem. Otworzymy sobie jednego case'a i zobaczymy, co taki case'ik nam tutaj może przynieść fajnego, fajnego, ciekawego, fantastycznego. Mamy fejda do wygrania, mamy Shadow Dodgersy, Ocean Drive, normalnie Ocean Drive, yy, czekaj, jak to była ta firma? Ocean Gate, Ocean Gate tutaj, co ten chłop się kurwa zatopił pod tym Titanikiem, chłop kurwa jebnięty chciał yy, tutaj pierdolnąć, połączyć mm, Z tego co pamiętam, Tytan chciał połączyć z włóknem węglowym, kurwa, przez klej z Castoramy. Pojebało go, kurwa. Już konkretnie chciał zejść, kurwa, do Titanica, se normalnie schodził i myślał, że jest, kurwa, y, Geppetto. Że, kurwa, wszystkie rozumy postradał. Popierdoliła go, także uważajcie na tych, kurwa, pseudo-inżynierów, bo jest przejebane z takimi frajerami bitymi, kurwa, pracować. Chanticos Fire, normalnie tutaj Asimov, y, Neonoir i w ogóle Ice Cole taka czterdzieści siedem, Fever Dream i rozpierdalam was wszystkich tutaj w tym momencie. cztery czterdzieści, wjeżdżam na rejon. Franklin, kurwa, za osiem osiemdziesiąt, mam tutaj szybki tryb, szybki tryb, bo ja jestem szybki Bill, kurwa, ale wyłączę sobie szybki tryb, bo na filmy to tak średnio jest szybki tryb, na streamy to jest dużo lepiej. Ale dobra, mamy sześćdziesiąt sześć złotych, Franklin, kurwa, trafiony, możemy dać mu the last fucking change. The last fucking change, bo otwieranie skrzynek to się znudziło, kurwa, w dwa tysiące szesnastym roku. A my jedziemy, kurwa, na bitewki. Bitewki normalnie sobie tutaj będziemy cy-, cykem pykem robić. Możemy sobie jeszcze free case'a zapierdolić tutaj na rejon, bo mamy darmowe case'y tutaj, nie wiem, czy pokazywałem. Ja tutaj wbijam levele, y, Meister levela normalnie bym sobie tutaj wbił i będę miał nową skrzynkę, Challengera poziom setny, nie wiem, kto tu, kurwa, dopierdoli sto dwudziesty poziom, ale to jest pojebane, nie? Dobra, otwieramy sobie darmową skrzyneczkę, pyk, bo nam się należy, to czemu nie? Bieremy ją normalnie, zobaczymy, co trafimy. No i mamy osiemnaście gieta za darmo, elegancko. Możemy sobie jeszcze też tą skrzynkę otworzyć, kurwa. Otworzymy sobie, może coś poleci. Otwórzmy sobie za poziom trzydziesty drugi, no bo tylko frajery mają poziom pierwszy. To nie będziemy nawet tego otwierać, gościu majnowy. Mamy tutaj lore do wygrania i takie tego typu rzeczy. Pewnie tango, kurwa, tutaj zagramy. Będzie tango normalnie tutaj jechane. No i osiemnaście gieta znowu tu wjechało, zawsze coś, dobra. Wjeżdżamy i teraz tak, skrzyneczki mieliśmy sobie otworzyć, więc spróbujmy. cztery czterdzieści, jeszcze tutaj skrzyneczka pyszna, fantastyczna. Pyszna, fantastyczna skrzyneczka, mamy emeczkę, która dała nam, kurwa, zarobasa, więc zajebiście. Dobra, case batelki. Yy, stwórz bitwę i spróbujemy sobie tę bitwę właśnie pocisnąć w tego typu, yy, chale-, ch-, challenge'u. Na razie jedna skrzynka na cztery osoby, tryb underdog, lecimy. Create at cztery czterdzieści, dodaję sobie normalnie boty tutaj na rejonie. Bot Nitro, bot isamu, bot Nope i sprawdzimy, jak to się, kurwa, zakończy. No, może być dobrze, może być dobrze. E, dla Toniaka. Sprawdźmy to. No niestety, rozkurwił nas, bo trafił za osiemnaście gieta. Jakieś gówno, ja pięć siedem trafiłem. Dobra, create simular. E, spra-, sprawdźmy jeszcze raz taką bitwę potężną. Why, why no? Why no, my friend? Let's go to the fucking murd. No. I co teraz tutaj będzie? No siedem siedemnaście dla Tony'ego, nie no, takie pieniądze to ja lubię. Dobra, trzy skrzyneczki, dobrze idzie nam na tym underdogu, to zostajemy. Na trzy osoby teraz pykniemy. Trzy skrzyneczki, trzy osoby. Poker, Stevie Wonder, itp. itd. Sprawdźmy, co tutaj się trafi. Mamy na razie zajebistego skina za dwadzieścia groszy.
I git, o to chodzi. O to chodzi, byku. No już nie jest przyjemnie, ale w ogóle ta, ta wygrana nie jest satysfakcjonująca. A Tony wygrywa dwadzieścia dwa złote. Elegancko nam idzie, lecimy dalej w takim razie. Podwajamy tutaj stawkę cztery osoby, underdog. Zajebiście nam idzie, to pokaż mi swojego masnego Jimiego. Bot duck, bot poker, bot no P. Dawaj, tutaj normalnie na rejon. Elegancko zaczynamy znowu. Oby dalej takie rzeczy, oby dalej takie rzeczy pyszne nam się trafiały. No blisko jesteśmy, kurde, ziutków i już tutaj jest ciężko się zaczyna robić. Ale jest zajebiście, wygrywamy to. trzydzieści cztery złote, już mamy stóweczkę prawie. Nie, jednak kurwa dziewięćdziesiąt złotych. To, dobra, dodajemy sobie więcej tych skrzynek. dziesięć skrzynek, trzy osoby, klasyk, pyk. czterdzieści cztery złote, let's go to the fucking moon. Szybki opening, normalnie wjeżdża na rejon. Tutaj nie, nie ma co się pierdolić, panowie, tu się nie ma co, co jebać w tańcu. Tutaj trzeba szybkie, szybkie siano zrobić. Normalnie do koski polecieć, na grubasa od pięćdziesięciu złotych. I picobello magnifique. Dobrze, Tony, dobrze, ciśnij tych skurwieli, co ci kasę zawsze zabierają. Zawsze ci kasę zabierali, to teraz musisz ich pocisnąć. Co ten frajer trafi? O ty chuju złoty. Takie rzeczy? Takie rzeczy chcesz trafiać? Chamie skrzydlaty. Dobra, spróbujemy go cisnąć. Mam nadzieję, że jakiś royal dla nas też wleci na rejon. No nie, dlatego chuja wleciał, ale spokojna. Spokojna głowa twoja rozczochrana, mordo. Mamy jeszcze dużo... O ty człowieku. Co trafił, to jego. Bo muszę... Jestem winteciara w ogóle, widzowie, muszę paczkę wysłać na Vinted. Normalnie, paczucha na Vinted musi wlecieć. No fajnie, lecimy, lecimy tu grubo, ale dawaj coś grubego tutaj, ostatniego, pysznego. O, nice to meet you, kurwa, dawaj. Dawaj nam Royala tutaj na koniec. Nie, ty chuju złamany, obsrany, zaszczany. No, pierdol się. Ty chuju, no zajebał nam tyle siana, ale byśmy wygrali. Tutaj ładna koska by wleciała na rejon. Dobra, mamy dziesięć skrzynek, to możemy sobie tutaj koszt bitwy, no i w sumie tyle, nie? No to cztery osoby underdog, jak tam, jak tam dobrze szło, no i spróbujmy tutaj ostatecznie podejść do tego tematu, widzowie. Ostatecznie, kurwa, tutaj wjeżdżamy na rejon, zaczynamy fantastycznie. Fantastyś, kurwa, ta łapka w górę się należy za tak potężny filmik tutaj. Mam nadzieję, że nie krzyczę za bardzo do mikro, bo trochę podgłośniłem, bo nie wiedziałem, że młody mi tutaj, yy, wiecie, jak yy, tam czyści, kurde, biureczko elegancko, bo o czystość trzeba dbać, nie ma co w chlewie siedzieć. To chodzi o to, panowie, że, że tutaj przełącza mi na potencjometrze, kurde, wiecie, głośność i czasem jest cicho, ten, teraz będę sprawdzał tematy takie. Takie tematy będą sprawdzane tutaj w tym momencie, because, kurde, No tak trzeba, tak trzeba żyć, mordo, tak trzeba żyć. Trzeba sprawdzać, żeby dobre, dobra jakość filmu była i trzeba cisnąć. Oczywiście Tony się znowu opierdalał z filmami, ale to już jest kurwa człowieku. To już jest tradycja, to już jest tradycja. Tony jest kurwa zarobiony, Tony ma wyjebane na hajsy. Eee... Robię kurwa dla widzów wszystko, dla widzów, po kosztach. Dla widzów po kosztach nagrywam zajebiste filmy, nie pod siano, a sobie kurwa coś tam dorabiam z tego, nie? Co ty mi chuju tutaj dajesz? No i patrz. No i chuj ci na czerepa, ale wygrywamy to sto dwadzieścia cztery złote! No to mamy profit razy dwa, zajebiście. No i tak myślę, że można kończyć takie odcineczki. To w drugim odcineczku spróbuję coś z tej kwoty zrobić i będzie zajebioza. Pozdro sześćset i widzimy się w kolejnym filmach!